No i teraz mamy sytuację taką, że jest deszczowo i że jest mokro. Tak jak widać, a muzyka gra. Pomimo deszczu, pomimo wiatru, Raleigh się bawi dalej w North Carolinie. Jesteśmy z tyłu, muzykanci grają, ludzie piją i bawią się dalej. I to jest właśnie urok. <laughs> No śmieję się, bo mnie też <laughs> ten deszcz leje po, po plecach. To jest urok właśnie tutaj północnej Karoliny, że zabawa się nie kończy, nawet pomimo deszczu i burzy. <laughs> No i ludzie dalej krzyczą, że więcej, więcej, więcej. Pomimo deszczu, ulewy. Dalej jest <laughs> entuzjazm niesamowity. No i muszę to nagrać, bo przecież nie uwierzycie, że pomimo tego, no chyba, że im elektronika wysiądzie, to jednak oj, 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 ale daje. Już nie mówię, jak ja jestem mokry cały. Buty już całkiem przemoczone, plecy całkiem przemoczone. No ale tak jak widzicie, nikt nie rezygnuje. Po tych kilku piwach chyba <laughs> ból ustał i nikomu nie przeszkadza, że, że troszkę, no troszkę zmoknie. Także ciekawie jest. Szkoda, że nie możecie tego sobie doświadczyć sami, <laughs> jak to jest na własnej skórze. No ale to jest właśnie taka aura czasami niespodziewanie nas uderzy. <laughs> Wygląda, że deszcz chyba powoli, powoli przechodzi. Piesio biedny. O, proszę bardzo. <laughs> Chyba wszyscy przetrwali tą burzę. No i mamy nadzieję, że to wróci, <laughs> wróci z powrotem. No zobaczcie, jak to wygląda. Wszyscy są schowani. Kto się mógł schować pod daszkiem, to <laughs> w restauracjach, pod daszkami. No, atmosfera jest <laughs> wspaniała. I proszę bardzo, Dancing in the Rain. Tańczymy w deszczu. Niektórzy, niektórzy płaczą, a niektórzy się cieszą.
<laughs> Słońce wychodzi, jak widzicie. Ludzie są szczęśliwi. I czekamy znowu na muzykę. No, ciekawy jestem komentarzy, jak wam się będzie podobało <laughs> te nasze południowe tutaj zabawy i te, <laughs> no, taki free spirit, czyli taki wolny duch, bo ci ludzie jednak, no widzicie, bawią się dobrze, nieważne co się dzieje dookoła, <laughs> wszyscy mają taki good time.
It's a young crowd. Nobody's going anywhere.
No i jak widać, muzykanci rozkładają z powrotem instrumenty, no i będzie zabawa dalej. Taka chwilowa burza. Widzę, że nikogo nie, nie zdeprymowała za bardzo. No i będziemy się, <laughs> się bawili dalej.